Wyścigi to moja zajawka. Ta młoda wywróciła cały Grand Prix do góry kołami! Publika szaleje! Tylko spójrzcie na te roześmiane paszcze!
Edzia! To klienci mają wygrywać, nie ty.
Monolith Films przedstawia
Nasz biznes ledwo się spina. Przestań marzyć o niebieskich migdałach, Edzia.
Wiem, że mogłabym wygrać wielki wyścig, zamiast siedzieć jak mysz pod miotłą. Nie pozwolę, by tata stracił park, mamo. Nawet jeśli będę musiała porzucić marzenia.
Jeszcze będziesz śmigać po torze.
Skąd możesz wiedzieć?
Jak to skąd? Jestem wróżką Level Pro.
Witamy na Grand Prix Europy!
Oto czterokrotny zdobywca tytułu.
Fura Marzeń.
To naprawdę się dzieje!
Odjechana ekipa.
Jarasz się tak samo jak ja, Kaziu?
Gaz do dechy.
Jedziemy po bandzie!
Bez popisów.
Jazda, ile fabryka dała!
Wylatujesz.
Może naprawdę jestem przegrywem.
Pora na zakapiora.
Ocalimy wielki wyścig!
Puść no hamulce, mała!
Czas odpalić tę imprezę!
Tak zakręconego wyścigu Europa jeszcze nie widziała!
Gostek ma zryty berecik, co nie?
Zwierzaki rządzą.
Zwierzaki na zakręcie.
Nie ucz mistrza gazu wciskać!
Może pomogę?
Nie! Bo... Widzisz? Ogarniam gaz.
Wkrótce w kinach.